Nie mamy czasu, więc dobrze mnie posłuchaj. Jestem w stanie oszczędzić ci naprawdę sporo lat życia, ale musisz wprowadzić wszystko, o czym tutaj powiem. Możemy się tak umówić? Ponad rok temu wrzuciłem odcinek o Gladys McGarry, czyli stutrzyletniej pani doktor, która prowadziła piękne życie. Niestety niedawno odeszła z tego świata, ale zostawiła w moim umyśle jedną sentencję, która jest ze mną do teraz. Całe życie potrzebuje ruchu. Ta cząstka we wszechświecie musi wibrować, inaczej rozpadnie się na mniejsze części. Ruszaj się duchowo, psychicznie i fizycznie, a wtedy poradzisz sobie z najcięższymi życiowymi doświadczeniami. Zobacz, skupiamy się na swoich byłych partnerach, emocjonalnym bólu, podczas gdy ucieka nam to, co jest teraz. Ta niesamowita chwila obecna jest i znika i pozwalamy jej umknąć przez nasze palce. Alan Watts mówił, że jedynym sposobem, aby zrozumieć zmianę, jest zanurzyć się w niej, dostosować się i dołączyć do tańca. Za to Nietzsche twierdził, że ci, którzy tańczą w deszczu, zostaną uznani za szalonych przez tych, którzy nie słyszą muzyki. Zobacz na ludzi. Oni toną, ponieważ odtwarzają. Czy wiedziałeś, że dziewiętnaście procent Polaków doświadcza objawów zespołu stresu pourazowego, a średnia światowa wynosi od pięciu do dziesięciu procent? Czy wiedziałeś, że jesteśmy jednym z najbardziej straumatyzowanych społeczeństw w Europie? No to teraz już wiesz. A teraz powiedz, gdzie tu jest miejsce na zmianę? Skoro ludzie trzymają w sobie ten rozrywający ból, jest to ciągłe pieprzenie o polityce, ale gdzie w tym jednostka? Ja naprawdę mam gdzieś, czy będzie rządził Iksiński czy Miksiński, to nie ma żadnego znaczenia, jeżeli nie zadbasz o siebie. Bo kiedy zajmiemy się tym małym pierwiastkiem, uzdrowimy cały kraj. Natychmiastowo. Każdy ma w sobie zdolność do tego healingu i nie potrzebuje stałego wsparcia z zewnątrz. Kiedy odbudujesz tę relację z własną intuicją oraz nauczysz się rozpoznawać własne emocje, wszystko się zmieni. Pracuję nad tym w mojej społeczności, do której możesz dołączyć na dole, natomiast bardzo dobrze sprawdza się w tym hipnoza. Wchodząc w nią, możesz dotrzeć do tego miejsca, gdzie zaczynasz remontować swoje wnętrze. To most, który łączy nas z intuicją, z tą wewnętrzną prawdą, o której zapominamy w zgiełku codzienności. Hipnoza pozwoli ci wsłuchać się w twoje prawdziwe ja, umożliwiając pełniejsze zrozumienie tego, kim jesteś, bez strachu, który tak często każe dryfować w stronę przeszłości. Po drugie, daj szansę przypadkowi. Ostatnio przeczytałem gdzieś słowa Zdzisława Beksińskiego, czyli wybitnego polskiego malarza, które brzmiały tak. W swojej sztuce byłem zawsze najbardziej podatny na te przypadkowe bodźce. To jest kolejna lekcja do wyciągnięcia. Te małe rzeczy, które robimy, mają wielkie znaczenie. Ten chaos, który panuje obecnie na świecie, to nic innego jak wielka szansa dla przypadku. Kiedy jest duże tarcie, pojawi się więcej iskier. Co mam na myśli? Czasy niepewności to najlepsze, co może spotkać człowieka, jeżeli wie, jak odpowiednio je wykorzystać. Gdy wszystko wokół jest stabilne, człowiek nie odczuwa potrzeby, by kwestionować, rozwijać się czy szukać nowych ścieżek. Gdy świat staje się nieprzewidywalny, pojawia się przymus, by przystosować się, improwizować, reagować na sytuacje, które pojawiają się przed naszymi oczami. Tylko jest jedna bardzo ważna rzecz. Tu nie ma miejsca na negocjacje z samym sobą. Albo to robisz całym sobą, albo poczekaj na swoją kolej. Tylko rzecz w tym, że ona może nigdy nie nadejść. Rozdanie nastąpiło.
Powiesz, sprawdzam? Po trzecie, twoje myśli to nasiona, a świadomość to gleba, na której rosną. Goddard powiedział coś takiego. Największym złudzeniem człowieka jest przekonanie, że istnieją przyczyny inne niż jego własny stan świadomości. Twoje wyniki manifestujące się na zewnątrz są bezpośrednio związane z tym, jak bardzo czujesz się zrelaksowany w środku. Emocjonalne poczucie pozytywnego stanu dyktuje twoje życie. Jesteś reżyserem. Nie możesz zmienić fabuły, jeżeli siedzisz w kinie. Zmień projektor, a wtedy obraz na ekranie zacznie wyglądać zupełnie inaczej. Zaraz powiesz, nic z tego nie wynika. Chwila, chwila. Skoro wiesz, że ten scenariusz jest do zmiany, twoje słowa muszą być w koherencji z tym, co chcesz osiągnąć. Następnie te słowa przerodzą się w emocje. Emocje przerodzą się w nawyki, a te nawyki doprowadzą cię tam, gdzie będziesz chciał. A teraz posłuchaj innych słów Neville'a. Szósty uczeń nazywa się Bartłomiej. Ta cecha to wyobraźnia, cecha umysłu, gdy jest przebudzony. Wyróżnia go z tłumu. Przebudzona wyobraźnia stawia tak przebudzonego o głowę i ramiona ponad przeciętnym człowiekiem, nadając mu wygląd latarni morskiej w świecie ciemności. Żadna cecha nie oddziela tak człowieka jednego od drugiego, jak zdyscyplinowana wyobraźnia. To właśnie nazywa się oddzieleniem ziarna od plew. Są nim artyści, naukowcy, wynalazcy. Chcę, żeby ten odcinek był też w pewnym sensie refleksją, a nie tylko podaniem wszystkiego na tacy. Podam ci pięć słów i połącz je jakkolwiek chcesz. Wdzięczność, prawo założenia, samoświadomość, znalezienie klucza do kajdanek, wolność. Zrób z tym cokolwiek chcesz. Po czwarte, nic nie przemija brutalniej bardziej niż czas, który poświęcasz na udawanie kogoś, kim nie jesteś. Zdejmij maskę, a świat znajdzie więcej kolorów, więcej barw, które od niego pragniesz. Może to, co widzisz, nie jest prawdą, jest iluzją, ale przez to, że uczestniczysz w tym balu, uznajesz go za dogmat. Świat staje się płaski, bo przestajemy patrzeć na niego naszymi oczami. To, co miało być pełnym spektrum barw, zamienia się w monochromatyczny obraz. Może ten jeden odcień to prawda, a może nie. Jeżeli masz odwagę, sprawdź sam. Ale uwaga, nikt inny za ciebie tego nie zrobi. Na końcu cisza może nauczyć cię więcej niż tysiąc książek. Tłum żyje hałasem, żyje innymi ludźmi, żyje brudem, kąpie się tam, gdzie pływa plankton. Ten głośny krzyk staje się ich ucieczką od głębszych pytań, które ta cisza mogłaby obudzić. No i przez to staje się lustrem dla naszej duszy, dzięki czemu możemy głębiej się spotkać z samym sobą. Widzisz, odpowiedzi, których szukamy na zewnątrz, możemy znaleźć w nas samych. To przestrzeń, w której możemy zatrzymać się na chwilę i wsłuchać w rytm naszego serca. Zauważyć subtelne uczucia, emocje, które zazwyczaj są przytłoczone, bo ta kolektywna nieświadomość całkowicie nas tłamsi, powoduje, że nic nam się nie chce. Nie możesz na to pozwolić. Nie wiem, czy wiesz, jak żyli twoi przodkowie. Byli wśród natury, łączyli się w społeczności. Ich jedynym bodźcem do zmiany była chęć przetrwania. Gdy przestaniesz szukać na zewnątrz, gdy wsłuchasz się w to, co już w tobie istnieje, Odnajdziesz tę moc, która zawsze była w tobie. Ona cały czas się chowa, jednocześnie czekając, aż ją z siebie wydobędziesz. Wtedy poczujesz, że świat cię widzi, że odpowiada na twoje pytania. Wtedy zrozumiesz, że zawsze byłeś tym, czego szukałeś, częścią całości, której nigdy nie opuściłeś. Jeżeli chcesz dołączyć do społeczności ludzi, którzy myślą podobnie, koniecznie kliknij w link na dole, a następnie zobacz odcinek, który znajduje się obok mnie.